Siemaneczko, witam we wtorek. Ostatni film, jak widzieliście, to był w czwartek. Tak. W poniedziałek skończyliśmy tamtą stronę, dojechaliśmy do końca, tamtą połowę. I dzisiaj i wczoraj jeszcze zaczęliśmy tutaj. Dojechaliśmy gdzieś tutaj, jak Passat jest. Wieśwagen. Nie wiem, gdzieś tu zaczęliśmy. Czy tu, no nie wiem. Wiem, że to od rana to auto stoi. Idę tam nagrać, coś wam pokażę, jak to teraz wygląda, bo trochę inaczej kładziemy. Zaczynamy od góry. No i tak jakoś tam listwę później wkładamy. Tak trochę tam przycieramy, jak za ciasno, żeby za dużych dziur nie było. Płyty nadal starcza, także ten środek jest w miarę dobrze wymierzony. Nie mówię co do centymetra, ale dużo nie brakuje. O, ja zacząłem nagrywać, to wszystko uciekło. Ciekawe jak to będzie, jak wejdę na rusztowanie, jeśli oni będą. <laughs> Nie chcą ze mną nagrywać, wam powiem. No ale trudno. Jest godzina 14:15. No, poszliśmy na kawę, no to tak jest. No coś tu jeszcze położymy. No już połowę przejechaliśmy. Dzisiaj tu jest, znowu trzeba od rana jutro przywieźć tego wszystkiego. Ktoś tam pisał, <clears throat> że za krótkie odcinki. Bo słuchajcie, co tu nagrywać cały czas, nie? No coś... Jeszcze trzeba poczekać ze 2 tygodnie, no będzie nowa budowa. Też mam pozwolenie na nagrywanie, no to tam coś fundamenty ruszymy, no to coś się pokaże. A na razie, no to musimy tu. Tego nie ma tam o tym ociepleniu, są jedyne filmy, niech będzie. Może tam nie ma wyświetleń, ale... Wiem, że tylko beton i beton byś tak chcieli, ale tak się nie da. Beton, tynki, murarka. No. Teraz to będzie ocieplenia też trochę. Dobra, wchodzimy i bierzemy się. Dobra, zaczynamy od góry, bo tutaj ta listwa, no jest dobrze, ale troszeczkę luzu trzeba na troszeczkę popuść. Trochę, no. Nie no, bez przesady, nie. Dobra, podstępny.
Dobra. I tu się nic nie zmienia. Listwę mamy. O, tu komin jest. Te listwy mamy krótsze, bo my z tych 4-metrowych tniemy. Poczekaj, dobrze, żebym się nie walnął. Z 4-metrowych tniemy te 1,15 m tam na łączenie. Najpierw chcieliśmy do końca. To zostawał taki skrawek 55, więc była dyskusja, żeby po prostu dłuższe zostawiać. Żeby dłuższe zostawiać. No i zostają takie 1,70 m chyba. No i dobrze, bo to jest ciężko się po skosie. Bardzo ciężko, bez sfazowania płyt to nie jesteś w stanie włożyć. Może na... A tym bardziej, że tam jeszcze się kąt robi lekki, to trochę szerzej. Jest jakby więcej niż 8 cm. No dobra, tam przykręcają. Właśnie tu mówię, nie kręcimy. Nie kręcimy tego, bo może by tu było lepiej odginać, bo my tu w sumie odginamy, już nie kładziemy tej płyty jakoś po skosie, tylko... No i teraz chłopacy dadzą następną. Muszę dłuższe... O! Coś mi tu... Poczekaj, Sylwek, bo dlaczego tu się nierówna dziura robi, co? Weź przejdź. Ach, cholera, no dużo nie jest. Ale dobrocią pachnie. A no, teraz będzie. Trzeba dobrze dobijać, dobra. I teraz tam właśnie wkłada to, dopiero teraz wkłada tą listwę. Tak to kładliśmy od dołu do góry. Tak kładziemy od góry w dół. Nie no, tak nie jestem pewien, to tam sobie wkładam. Akurat tu wkładam tam miarkę. To i patrzę, jaki jest luz. Tam luzik musi być, bo tam o grubość listwy. Nie no, jest. Listewka.
Troszkę i tak mi się kurwa mijają, nie? Poczekaj do góry. Nie wiem dlaczego. I tam byłem na kurniku tamtym, co... No? Co już jest ta podbitka, tak se podpatrzyć, co nieco, to też im się mijają, nie wiem dlaczego. Czy one nie są takie idealne, czy nieraz nie jest dobita i tak się zbiera, zbiera i... Nie mam pojęcia. Strasznie to poszło wszystko do góry. Za długa będzie ta listewka, Sylwek. Jeżeli to nic na dół nie pójdzie, to będzie za długa.
Na co ma iść? Na dół?
Jeżeli nie pójdzie na dół, to... Ale w ogóle nam strasznie się to... No, to takie... No może nie, musisz ją wyjąć i pół centymetra ją obetnij, bo tu nam starczy tej maskownicy, tej tu. Ale tu, Kamil, nam strasznie to się zeszło.
Tak ładnie.
Nawet jak tu podniesiesz, to i tak.
Jak nie to nie utniesz, bo się to totalnie minąłeś. Komina nie da się dziura.
Nie no, chyba komina nie przetnie. No jest, no i teraz będzie... Nie, no i tak musimy pojechać, żeby...
Ale może nie tak dużo, co?
No to... Dobra, poczekajcie. Dobra, tam jeszcze troszkę fazuję. Ja tam jeszcze przycieram. Ale tego kucia to dużo nie mieliśmy. Myślałem, że więcej będzie. A tu to później przyjdą od montażu i będą wycinać i wentylatory tu będą wstawiać. Poczekaj, ale może ja to jeszcze przytrę, co? No ta kubala to wszędzie jest przydatna. Ale to będzie za długie. Mamy tu takich parę robót, to musimy... Nie wkładaj, Kamil. Musimy się... Co?
Nie będę.
Co, śmierdzi. Czekaj, tu muszę ten plastik przyciąć. Musi to być przedarte. Nie wiem, czy one się poząbkowały. No dobra, no. Próbujemy, no.
O kurwa. Zaraz będzie młotkiem na... Nie mów, że jeszcze tam się kurwa zawadzi. Dobra, mamy teraz tutaj młotek gumowy. No i trzeba ją pobijać, bo to tylko. Nie wiem, czy nie będziemy musieli cofnąć. Ale nic na siłę, wszystko młotkiem, jak to pan Tomek mówi. Dobra, nie ma co, dawaj trochę do tyłu, trzymać się drzewka. Będę musiał mu tam ją odgiąć.
Bo ja nie będę zaraz big, no co wy.
Dobra! A, nie, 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 jeszcze do tyłu, trochę z powrotem. Kurwa, jaki to jest młotek. Ale to jest napinte jak baranie jaja. Nie wiem, czy ją to odegnę w ogóle.
Nożem.
Dobra, weź ten, spróbuj, zobaczymy, czy to przebijesz to.
Masz nożem.
Może.
To ja muszę przejechać. Ja nie sięgnę.
No idzie, dobra, dobra, to weź mu tam. Dobra, przejedźcie mu.
Jeszcze?
No, pół centymetra. Dobra, ładnie aż tamta poszła, co? Co ty, to nie ma... No jest, no tu ta trochę.
Dawaj już.
No i tak, co? 10 minut, to zależy jak te listewki wchodzą, jak to wszystko spasowane. Raz idzie to lepiej, raz gorzej. No nie porwiesz tego, ale i tak to mówię. Nie ma tragedii chyba. Dobra, zostawmy to tak jak teraz. Dobra. Kręcim dalej.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Poczekaj, no idź, idź tam, tu wezmę. Trochę kurwa. Wam powiem, że ta płyta, jak mi się szlifuje, to ona jak wpadnie w oko, to tak gryzie jak i ta wełna.
Bra.
Ktoś tam widziałem maila mi pisał odnośnie też, co to za producent, to wam powiem, chyba nawet nie wiem, bo nie widziałem jeszcze kartki tej produkcji, że znaczy się jakaś kartka tam jest, ale... A no i nie bić tu, tylko tu wyżej, albo przez deseczkę.
To pan sięgnij tą klapkę.
Dobra. Można stemplować. Czekaj, bo to jest 20, to będzie nowa, co tu będzie? Tak, tak. Też nam się trafiły ślepaki. Takie, szczególnie jak na jednej płycie trzeba dwie belki znaczyć. To już jest dla mnie za trudne nieraz. Tu jest. I no Jak wyszedł ślepy, no to albo trochę pod skosem, jak dużo do belki nie brakowało, albo po prostu klapeczka od góry, żeby i ślep taki wkręt ślepy przykręcić, żeby nie było dziurki. Aha. Kiedyś jak kładliśmy, to kładliśmy jednolitą. Ale inny kolor był. Tamta była taka złota. Coś takiego. Dobra, i teraz listewki po kolei, to wszystko to zostają spady, to wszystko po kolei wkładamy. Tam nic, żadnych. No tam jest, jak zostaje spadek tam 5 cm, no to chociaż gdzieś tam też nam się zdarzyło takiego włożyć. No i te mają pióro wpust tam, te płyty, a tamte były bez piórowpustu. Znaczy w sumie to felc, a nie piórowpust. A tamte były do czoła. I ta listewka nie była właśnie... Ta jest lepsza, bo tam jak wchodziło, to tu był jeszcze. Jak ostatnio płytę się kładło, to my i tak to wycinaliśmy, bo tam nie można było coś dojść, a tu już nie będzie takich rzeczy. No, mam nadzieję. Bo ostatniej płyty tam nie położyliśmy, bo tam trzeba otynkować, to się ochlapie może. No nie położyliśmy. Bliżej fajrantu tam sobie wozimy, bo nam brakło tych większych. Mam tu jakąś karteczkę od producenta. Nie wiem, czy to w ogóle reklamować. Ja wam mogę powiedzieć tylko, jakie to są dane, bo tu coś nie coś jest. Przykład współczynnik przewodzenia ciepła alfa D jest 0,02, 22 w sumie. No to jest 0,02 watów na metr kwadratowy. Okładzina agro, zmywalna, aluminium 50 mikronów. To tyle, no. Opór cieplny 3,7 metra kwadratowego razy kilogram. Co? Metra kwadratowego? Nie wiem, jak to w ogóle. Może widzicie to w kamerze.
I to jest płyta PIR. Zaczynamy kolejny dzień. Czwartek mamy fajrant. Taki tur po budowie. Co jest przygotowane. A no tutaj mamy tak. Jest oszprycowane. Tu mamy to pomieszczenie, jutro mam do tynkowania. Tutaj jeszcze jedno, bo tutaj działówki powstały. Płyta skończona. Tu płytki, tu płytki, a tu jeszcze trzeba otynkować. No, może tu za dużo nie widać. Jest oszprycowane, rusztowanie postawione. No i co, i tyle. Płytę chyba dobre 5 dni kładliśmy. No i tu mamy ten szczyt skończony. To znaczy otynkowany, a jeszcze płyty trzeba 4 położyć. Nie wiem, jak te płyty będziemy kładli, jak to te wszystkie listewki, żeby to powchodziło, jeszcze się zapięło. Coś tam mamy już docięte. Piątek mamy, dogrywam postępy, no bo co tam więcej mogę wam pokazać, relacja. No to tak, mamy tutaj chłopacy, póki był cień, to tu zrobili tą ścianę i tą ścianę na razówę. Tu jest rozdeskowane. Tam coś próbują obrabiać te glify od tamtej strony. Tutaj przyjdę dzisiaj, jeszcze mi zostało zaprawy. To walnę, to zarapuję, żeby to na poniedziałek było. Tu siateczka lekko wywinięta. Tam widzę jakieś niedoskonałości, ale to może się przytrze, bo to coś tam siatka. No tak, idziemy dalej. Tu się nic nie zmieniło. Nie, tu nie. Tu tylko jest rozdeskowane, są te wszelkie okienka. To ze wczoraj te tynki. Dzisiaj tutaj byłem. Poczekaj, nie gaś. Tu dzisiaj też było obtynkowane od rana. Sam tynkowałem i ściągałem. Chłopacy trom za mną. To już jest plus duży. Tu i tu. No tutaj to jest w sumie... Tu Jasiu przestawia rusztowanie. Ta ściana dotarta. Ta jest do... Trochę może ją jeszcze przetrapezuję. Ta jest praktycznie do tarcia. Ta jest do trapezowania, bo tu... Może jakby się komuś kiedyś przypomniało, że chce płytki kłaść, to ją trochę tak niby zrobiłem do pionu, a jak ona wyszła, to nie wiem. No i pan Michał pojechał do domu i muszę to wszystko myć. Ale muszę jeszcze z tym wężem właśnie lecieć tam. Tak sobie to wszystko myję i patrzcie, co tu się wyda. Tu już chyba trzeba znowu... O ja. Trzeba tu chyba regeneracja jest potrzebna.
Co to? Kto to tak dopierdolił? To 17 jest, czy to się wytarło? Ja! Nie, tam to jest 17 czy coś. Dobra, zaraz odkręcimy, zobaczymy. Wymienione mam to, no tu jest luz, no albo trzeba zaspawać to i tu, ale tu to, że spuchło. Jakoś coś tu trzeba zregenerować. Dobra, leję wodę i piłka włożona. Dzisiaj tak mam tylko ten 10-metrowy wąż, to odpiąłem, bo tyle nie potrzeba. Zawsze trochę mniej pcha. Łogiń. 70% wydajności. Tam jeszcze tego krótkiego muszę. Ale idzie. Idzie, bo szumi. Dobra. Na razie tyle. Fajnie jakby się nie zapchało, kurwa, bo przy... O Jezu. Tamta dziesiątka leży. Sam piaseczek. Kurde, myślałem, że to piłka, a to kurwa pianka. Jeszcze nie poszła chyba. O, jest. Jeszcze raz i ten krótki. Chyba muszę to zwijać na przyczepkę i to wywozić, bo tu już tynki. Tynki też nie są jeszcze skończone. Ale to już tylko ręcznie. Znowu tydzień później. Jak nie ma tych filmów, to po prostu dogrywam. Popadało trochę u nas. Dzisiaj mamy sobotę. Kolejną. Tak organizacyjną, bo ja jadę na inną budowę. Tu wam chciałem pokazać, co zrobiliśmy. Tu mamy ocieplone, okienko wstawione. Tu, jak mówię, jeszcze nieskończony ten sufit, bo no nie jest skończony. Ale za to jest zalana posadzka, jest to przytarte talerzem samym. Nawiało to, bo to wczoraj wiało, a dzisiaj popadało. Tu jest ocieplone też, ale nie ma drzwi, więc nie kończymy, bo drzwi będą w warstwie ocieplenia. Tu też mamy posadzki. Tam jest gdzieś... Mieliśmy wstawiać te właśnie, ja nie wiem, te korytka, ale nie ma zaślepek. Tu też jest zalana, tam też jest odszalowane, tu jest niezalane, bo tu muszą wodę jeszcze wprowadzić. A tu na kurniku, no tu mamy te płyty podokończane.
No tu muszę wstawić drzwi. To się obrobi, tutaj obtynkuję do końca. Tam jest szczyt zrobiony styropianem, ale też nie jest skończony, bo no muszę, o, widzę, że wentylatory są. No ale muszą je wstawić i muszą kotwy do linek włożyć. <clears throat> Także musimy chwilę poczekać. Kurde, nie chce mi się tam iść. No są wentylatory, to już jest na plus. No ale to jeszcze chwilę. Nic, chyba kończysz ten odcinek. I trzeba by coś w końcu stawić. Znaczy sobie to mówię, no bo jak już przecież już to będzie wstawione. Już będziecie to oglądać, jak będziecie to słyszeć. Odnośnie jeszcze tej przecinarki, czy tam tej piły taśmowej. Wiecie co? Tu jest chyba, jak ciął tą wełnę, to może troszkę dostał ten silnik, ciepło się zrobiło. Tu jest termik chyba, albo jakiś bezpiecznik i tu wystarczy wcisnąć ten bezpiecznik, jak wyskoczy i przełącznik jest dobry. To jest dobra informacja. Maszyna też pojedzie na drugą budowę, ale kurde, dzisiaj trochę za późno przyjechałem, bo tam muszę jechać, bo tam mam geodetę. Kierownik ma być, tam podogadywać różne rzeczy. Muszę sprawdzić, ogólnie no tam gadałem z każdym, no to te mosty się, no ciepłe, no przejechałem tam ostatnio 16 km, tylko trochę i za mocno wstawiałem pewnie, no bo tam no powinienem troszkę wolniej jechać i wtedy by, może by się tak nie zgrzały. No nie zagotował się, ale ciepławe były, ciepłe, no gorące były. Właśnie muszę sprawdzić stan, chyba nie sprawdzić, tylko zamówić po prostu olej, wymienić w obu mostach i od razu jeszcze w silniku znowu, bo tam już jest pewnie z 250 motogodzin zrobione. No przydałoby się już to zmienić też. Mam piątkę do silnika, to dychę dokupię i starczy, bo tam wystarczy, bo tam wchodzi chyba 13 czy 12 litrów do tego silnika. No tak. To pokrótce. A, jeszcze jedna rzecz tutaj, ale to może pójdę tymi drzwiami. Odparzył nam się klej. Wtedy jak kończyliśmy, to padało. Ja te blaty tam odciągłem, nie wiem czy za późno i się odbiło i o tą ścianę i po prostu jest takie są miejsca, że jest odparzony klej. Kurde, jest tu woda, ale idę. O, tutaj nie muszę daleko chodzić. To już jest zerwane. O, zagruntowane, bo to takie były purchle się porobiły. I to jest zerwane i nie wiem, czy teraz łatę robić. No na razie tego to jest... No nie chciałem tu urabiać troszeczkę kleju, żeby to... O kurde.
Żeby to zrobić. Nie wiem właśnie, czy zrobić, odciąć to taśmą, czy po prostu te łaty porobić. No kurde, pierwszy raz mi się coś takiego zdarzyło i to tam do tej bednarki, bo to było nawet widać tak jak jest, ta woda się odbijała czy coś. Jest taki, tak z pół metra, z 60 centymetrów widać to. I to czym tutaj już zaczęło schnąć, to było w miarę. A czym bardziej w tamtej stronie było świeższe, bo to od lewej do prawej ciągle naciągaliśmy, no to tam jest odparzone. Ale nie idę, bo się utopię. Ale no tak, informacyjnie wam mówię. O, ale tu są progi. Także tak się dzieje, że się nic nie dzieje, no i co tam dużo mówić. Trzeba zapierdalać. Nic, jestem spakowany tam na przyczepkę, zanim dojadę, też mam tam z pół godziny. No coś tam mam pozwolenie na nagrywanie, ale tam tylko fundamenty w tym roku. Ale to już będziemy tam, jak będziemy robić, to tam są też fajne takie, fajne no. Tam ława. A zresztą, dobra, będę wam to pokażę, bo tam nie ma co tłumaczyć. Dobra, do następnego majstry, cześć.